Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Bert, a to jest oczywiście najnowszy Dead Island Riptide. E, w tym miejscu ostatnio skończyliśmy, no i oczywiście od tego miejsca sobie zaczniemy. E, musimy iść właśnie do tych trzech punkcików, prawdopodobnie w tamtym kierunku, tak jest, czy do, dobrze tutaj patrzę? Tak jest, w tamtym kierunku, ale jest niewiarygodnie, niewiarygodnie daleko. Dlatego cóż, no będziemy musieli tutaj zmierzyć się z wieloma frajerami. Mam nadzieję, że będzie w miarę spokojnie, że nie będziemy tutaj mieli jakichś nie wiadomo jakich e, tutaj zmagań z tymi kolesiami. Dobra, chodź tutaj. Tak jest. Tak jest. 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 Pysk, pysk, odcięcie. Yeah. Zbieramy bardzo dużo rzeczy. One się przydawają. E, przydawają się naprawdę znacznie. Dlatego też e, dobrym rozwiązaniem jest to wszystko e, zbierać. E, nie będziemy tutaj ich budzić. Mam nadzieję, że nie będą oni agresywni. I mam nadzieję, że się nie obudzą. Ale tutaj no, to trzeba, to trzeba jakoś tutaj przejść. Mam nadzieję, że się jakoś uda. Dobra, jesteśmy już w tym miejscu. Czy tutaj się przedostaniemy? Tak jest, przedostaniemy się, więc jest super. Bardzo się z tego powodu cieszę. Tutaj są jakieś kwiatuszki, są kolesie. Dobra, do góry chcę, do góry na to drzewo. Właśnie tutaj. I po tym drzewie chcę się przedostać. Czy się przedostanę? Jednak spada cały czas koleś, no ale dobra. Może akurat tutaj wskoczymy. Jest. Dobra, i czy wskoczymy tutaj do góry? Biegnie tutaj kolo, dobra, chodź. Aj! Tak jest, pysk! Pysk, pysk, koleś. Tam są kolesie. Dobra, idziemy do tego miejsca. Wchodzimy do wody. No i oczywiście oni tutaj będą biegli. Pysk. Czy ktoś jeszcze? Tak jest. Tak jest.
Dobra, idziemy dalej. Nie wiem, czy w tym kierunku, czy w tamtym.
It's like the lower ninth ward, man.
Szczerze mówiąc, e, szczerze mówiąc, e, za bardzo właśnie tego nie wiem, dlatego też będziemy musieli po prostu jakoś tutaj przetrwać.
Water just kept on rising.
E, tam jest jakaś chyba łódź, czy coś takiego. Nie, oni chyba tutaj nie wstaną. Mam nadzieję, że właśnie tak będzie, że oni nie wstaną. Tutaj jest ten most, więc z tego mostu jak najbardziej skorzystamy. Będziemy musieli chyba po prostu z powrotem tutaj wrócić. No ale dobra, jak na razie jest w miarę, w miarę ogarnięte to wszystko. Oby tutaj ci kolesie nie, nie wstali. Tam jest ten grubas. Przedostanę się? Tak jest, przedostałem się, więc jest spoko. Dobra, lecimy sobie dalej. Jak widzicie, tutaj widoki są całkiem, całkiem przyzwoite, całkiem ładnie to wszystko wygląda. Mam nadzieję, że pogoda się tutaj nie zmieni, gdyż ja bardzo nie lubię, nie lubię deszczu. I są kolejni kolesie. Dobra, weźmiemy sobie, zobaczymy mapkę. Mamy iść pierw do zbierz korę chinowca dla, e, dla kogoś tam. Aha, czyli możemy obojętnie z tych, e, które po prostu miejsce, obojętnie jakie możemy wykorzystać. Tak jest, pysk. Tak jest. Tak jest, pięknie. Dobra, więc sobie idziemy dalej. Jest ten koleś, są kolejni. Są tu kolejni kolesie, staniemy sobie na tym tutaj, oto, tu, stawaj. Czy dojdziesz do tego, czy nie za bardzo? Dobra, poradzimy sobie z tym jednym. Tak jest. Tak jest. Tak jest, pysk. Wybuchniesz? Aj, aj, aj. Aj.
I thought I was in shape.
Uwaga, uwaga, muszę się trochę odrodzić, tak więc spokojnie, spokojnie. Jest tu koleś wybuchający. Kolejny koleś wybuchający. No i musimy iść w tamtym kierunku. Oh yeah, broń. Tak jest, pięknie. Tak jest. Tak jest. Ci kolesie oczywiście to są samobójcy, oni wybuchają. Tak więc tutaj e, trzeba na to oczywiście uważać. Czemu ta babka się e, nie wykrwawia? Wykrwawia się oczywiście, ale czemu się nie wykrwawia całkowicie? Okej, jedziemy dalej. Nie będziemy tutaj na nich patrzeć, nie będziemy na nich oczywiście zważać. Jest gorąco. Jest gorąco. Czy oni tutaj wstaną? Jacyś tutaj wstaną.
I po ryju, po ryju, pięknie. Pięknie. Pysk! Pysk! Dobra. Mamy tutaj coś zebrać. Tutaj jest dużo martwych trupiaczków. Dobra. Są kolesie, więc musimy sobie z nimi jakoś poradzić.
Weird down here. Molded dead.
Tak jest, pięknie.
Dead.
Są kolejni, więc musimy sobie jakoś tutaj dać radę. Tak jest. Tak jest, pięknie. Pysk. Pięknie, leżysz psie. Tak jest. Tak jest. Tak jest, pysk. Okej, zbieramy wszystko, co się tylko da. A i tutaj mnie jeszcze wali koleś. Tak jest, okej. Jest jeszcze jeden. A, dostałem. A, niestety nie udało się wygrać. I było ich za dużo, szczerze mówiąc było ich troszkę za dużo, ale dobra, poradziłem sobie jakoś. Mam nadzieję, że będę tutaj gdzieś blisko. Jestem w tym miejscu, więc spoko, odrodziłem się w miarę okej. Weźmiemy sobie ten płonący, o, płonący tutaj mieczyk.
Nowhere's here.
Dobra, jest ich więcej, więc oni niech tutaj przychodzą sobie powoli do mnie. No chodźcie, chodźcie. Tak jest. Dobra. Czy tutaj ktoś z tyłu będzie? Tak jest, pysk, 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 pysk. Pysk. Tak jest. Czy ktoś jeszcze? Tak jest! Bonsai. Owoce, zjemy sobie owoca. No i tutaj są jeszcze, okej. Pysk, pysk. Tak jest, pysk, leżysz psie. Tak jest. Tak jest. Tak jest. Tak jest. Kop, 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 kop. Tak jest, w mordę. Dobra. Czyli tak. E, to miejsce mamy już załatwione. Teraz musimy zebrać po prostu jakąś tam korę. Jest tutaj coś, więc tutaj chyba to będzie właśnie to miejsce.
Tak jest. Pysk, pysk! Aj, leży, leży, ale będzie to trochę więcej mocy. Tak jest. Tak jest! Tak jest! Furia! I love Furia. I love. I'm back, motherfucker. Korba. Okej, jest kora!
That's what I'm talking about.
Zbieramy wszystko, zbieramy wszystko. Okej. Więc musimy chyba powrócić, chociaż tej kory chyba musi być więcej. Więc zobaczymy sobie za chwileczkę. Zbierz korę chinowca. Mm, dobra, czyli już jeden cel jest zrobiony. No spoko, idziemy do kolejnego celu. Wychodzimy z tego bagna. Jest tutaj koleś. Oh yeah, wybuchnie. Tak jest. Ups, ja nie chcę tam iść. Szczerze mówiąc, troszeczkę w tej grze denerwuje mnie to, że te ścieżki nie są aż tak strasznie widoczne. I naprawdę to jest troszeczkę przeszkadzające. Dlaczego? Ponieważ no jednak mogło być to troszeczkę lepiej zrobione. Tutaj ewidentnie widzicie, że mamy jakieś tam miejsce i będziemy tutaj coś zbierać. E, dlatego akurat tu mi się troszeczkę udało, bo tą ścieżkę widziałem wcześniej. Ale inne miejsca, e, no szczerze mówiąc, nie są aż tak widoczne. Tutaj nie wiem, czy to jest odpowiednie miejsce, czy, czy nie.
Can't be far.
Tutaj coś jest, jest, okej.
Nice.
Okej, dobra, jeszcze jedno miejsce mamy do, do zeksplorowania, ale musimy się wrócić. Nie będziemy tutaj tego miejsca dalej eksplorować, gdyż ono nie jest, jakby to powiedzieć, nam potrzebne do niczego. Ups, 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 coś mi tutaj krzyczało. Tak jest, biegnie frajer. <laughs> Yo, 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 man. Dobra, idziemy dalej. Tak jest, tak jest, właśnie tutaj. <gasps> Nie! Dlaczego ty mi tutaj robisz? Okej, idziemy do góry. Są kolejni kolesie. Tak jest, pysk. No chodźcie do mnie. No chodźcie, chodźcie, chodźcie tutaj. Aj, gorąco. Uciekam stąd trochę. Ten zbir nie może mnie dorwać.
Tak jest. Tak jest, pysk, frajerze. O! Tak jest, po ręce, po głowie, po drugiej ręce. Dobra, nie będzie nam raczej już przeszkadzała, chociaż zabijemy ją od razu, nie będziemy się z nią pitolić. Dobra, musimy zebrać ten trzeci korzeń, nie korzeń, tylko tą trzecią korę. Ona gdzieś tutaj powinna być. Fuck off. Fuck off, fuck off. Zbieramy sobie, co tam się da. Hmm, tutaj gdzieś ta kora powinna sobie leżeć. Hmm, ale czy ona będzie sobie gdzieś tutaj leżeć, czy my będziemy musieli jej po prostu dosyć konkretnie poszukać? Koleś się pali, więc jest spoko. Chyba że ten koleś ją ma. No ale to jest całkiem możliwe, ludzie. To jest całkiem możliwe. Dobra, kolejne pieniążki, kolejne pieniążki. Zbieramy sobie. Hmm, jeszcze tutaj coś jest, jakaś skrzyneczka, ale nie możemy jej otworzyć. Więc dobra, więc spróbujemy tutaj coś znaleźć. Może akurat tutaj się coś znajdzie. Nie, tutaj jednak już nic nie będzie. Tak patrzę, tak patrzę, ale nic nie widzę jak na razie, więc, yy, więc no po prostu chyba ten koleś będzie to miał. Chociaż tutaj do góry są jakieś jeszcze czaszki. Jeszcze tu jest jakiś pojemniczek.
Hmm, didn't need shape.
Jakieś dostępne nowe rozwinięcia, no ale dobra. Dobra, chodź tutaj, frajerze. Chodź. Chodź, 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 chodź do mnie. Zbir. Zbir. Frajerze, chodź tu. Czemu ja cię nie mogę dobić? A, ależ mi kopnął. A, dostałem. A, dlaczego? Dlaczego? Dlaczego, ludzie? Był już tak blisko. Ach, dobra, jesteśmy chyba w tym samym miejscu. Hmm, czy tutaj? Nie, jednak. Jednak, kurde, jednak, jednak tutaj, jednak tutaj. Więc musimy sobie jeszcze raz poradzić. Pysk! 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 Pysk!
Pysk, morda psie! Pysk! Dobra, idziemy do tego kolesia. Tam oni będą, więc będziemy musieli po prostu go pewnie rozwalić. Bo tej kory, szczerze mówiąc, tam nigdzie nie widziałem. Jest ten koleś, ale dobra, jego miniemy. I czy tu będą ci kolesie? A, tylko ten koleś jeszcze jest, więc spoko. Czy ta kora gdzieś tutaj się znajdzie? On jest teraz znowu mocny, więc jest lipa, więc jest lipa. Dobra, tutaj może jeszcze zobaczymy tam z drugiej strony. No, szczerze mówiąc, tutaj nic nie widzę, więc będzie ciężko tą korę znaleźć. Chociaż tu są jakieś patyczki. No nie, prawdopodobnie, prawdopodobnie trzeba tego kolesia jednak rozwalić. Hmm, mapa. Zbierz korę chinowca. Hmm. Dobra, no dobra, no dobra, to mamy wszystko, tylko musimy ją znaleźć po prostu. Ale szczerze mówiąc, ja nie widzę jej nigdzie. Szkoda, chyba że jestem ślepy już po prostu. Możliwe, że ten koleś ją będzie miał. Chodź tutaj, chodź. Może on tutaj nie przejdzie przez to. Będę mógł go wtedy rozwalić. Oby się tak udało. Dobra, kobiet. O, ubieł po ręce. Chodź tu bliżej. Chodź tu bliżej, chodź tu. Ależ cios. Tak jest. Tak jest, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Pięknie. Pięknie, no chodź, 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 chodź. Pięknie. No stary, no idziesz czy nie idziesz? Podejdź bliżej, frajerze, co się boisz? Tak jest, pięknie. Chodź, chodź bliżej. No, kurde, będzie tutaj stał ten frajer. Tak jest. No, jeszcze, jeszcze kilka ciosów, jeszcze kilka ciosów i powinno być po kolesiu. Tak jest, po ręce.
Tak jest, teraz sobie zregeneruję troszeczkę siły. Gdyż no jednak... O, z główki dostałem! O, to frajer. Dobra, ale już i tak jest mniej, mniej zwinny. Oj, trzeba uważać. Tak jest, po, po ryju. Po ryju. Po ryju. Po ryju, pięknie. Pięknie. Pia! Coś tu będzie pewnie. Dobra, trzeba poczekać, aż będę miał troszkę więcej siły. Jest, podniesiono, okej. U, nowe punkty umiejętności, okej. E, więc tak. Zmniejsza obrażenia od kul, e, zwiększa premię doświadczenia za łamanie kości wrogów. E, broń obuchowa to twoje ulubione narzędzie destrukcji. Okej, wszystko, to sobie weźmiemy. Są potrzebne rzeczy, jasne, że tak, fajnie. No i okej, gdzie ja mam teraz tą korę? Jak jej tutaj nigdzie nie widzę. O, gdzie ta kora jest? Może gdzieś na drzewach rośnie i trzeba ją zebrać. No ona tutaj gdzieś powinna leżeć, ale ja jej naprawdę nigdzie nie widzę. Więc, więc, więc nie mam pojęcia. Może tutaj gdzieś w tych skrzyneczkach? Tutaj coś jeszcze jest? Jest! Leży! Jest! Jest! Udało się! Już teraz wiem. Dobra, szkoda, że nie widziałem jej wcześniej. Straciłem tylko tyle czasu. Więc ten koleś jej nie potrzebował tak naprawdę. Okej, idziemy sobie po krzaczkach. Idziemy sobie po krzaczkach, pięknie. Oh yeah. Dobra, mamy iść w, w tamtym kierunku, dokładnie tam do tej babki, więc się do niej wybierzemy. Jest strasznie, jest strasznie mroczno, jak widzicie. Jest deszcz. Pada deszcz. Pada deszcz. Jest strasznie błotniście i strasznie mokro. No i dobra, czy ja będę musiał sobie iść tutaj? Tutaj są jacyś ludzie. Dobra, ale nie będziemy, nie będziemy i szli sobie tu, gdzie oni idą. Tylko będziemy sobie szli drugą stroną, żeby ich, jakby to powiedzieć, wykiwać delikatnie. Mam nadzieję, że tutaj nikt nie przybiegnie. E, tak więc cóż, biegniemy sobie do tego miejsca, czyli do wykrzykniku. Tam są jacyś kolesie, ale my ich powinniśmy rozwalić. E, tak więc bez problemu powinno to właśnie się zdarzyć. E, cóż, zobaczymy, czy tutaj będą biegli. Tak jest.
Pysk, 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 pysk. Jestem zmęczony. Dobra, chyba koleś zniknął, chyba koleś zginął, ale już się pięknie zrobiło. Cóż to za pogoda. Coś nieprawdopodobnego. Szczerze mówiąc, strasznie szybko robi się tutaj piękna pogoda, aż bym powiedział za szybko. Fajnie jest tutaj w sumie klimat tej gry, kiedy, kiedy naprawdę pada ten deszczyk. Oj, koleś mi tutaj. O, jak pięknie trafiłem. Znakomicie. Dobra, więc idziemy sobie dalej. Idziemy sobie do miejsca, do którego e, musimy dojść, oczywiście do miejsca tego e, pierwszego. Tutaj mam pałkę tą, e, którą będziemy mogli sobie wykorzystać na tych wszystkich zbirów i także zarażonych. Dobra, powolutku, powolutku. Jak idziemy tak spokojnie, to oni są w miarę także spokojni, oni sobie po prostu śpią w tej wodzie. Mm, mm. No ale dobra. Idziemy do tej laski chyba. Laski? Czy nie, do tego kolesia, sorry. Idziemy do tego kolesia. No i dobra, wreszcie wychodzimy na, tutaj widzicie, na ląd, na ląd. No i dobra, wchodzimy do góry. O tak. I ten koleś wreszcie nam coś tam pozalicza. Tutaj mamy jakieś pieniążki, tutaj mamy ulepszenia, więc sobie to wszystko naprawimy pierw. E, ostrze grill, e, jak najbardziej tak. Mm, tutaj to tak samo. Okej, nóż do trzciny także sobie naprawimy i łom także sobie naprawimy. To wszystko naprawdę się strasznie przydaje. Tutaj mamy jakieś tam rzeczy, więc pieniążki sobie weźmiemy.
Anything good in here?
Biegnij. Biegnij, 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 biegnij.
I talked to a doctor. She said this'll help your brother.
What is this?
Oh yeah.
No medicine?
Come on, little man, give me a break. This supposed to be the same thing.
You need to talk to my father. He will decide what to do.
Niech on zdecyduje. Fajnie, czyli z powrotem będę musiał iść. Ale nie, jednak, jednak mogę wejść.
You have something for my son?
Hey, man, this is for your kid. It'll treat his illness.
Spoko.
What is this? The bark of a tree. I was expecting aspirin or antibiotics. I can go find my own tree bark.
The medicine is all gone, but the doc told me this'll work.
Ale frajerzy.
If this doesn't work, I will come for you. Now what do you want?
Teraz gadaj czego chcesz.
Marcus told me I could find a map in here.
Those are his things. Take whatever you want.
Bierz co chcesz. Spoko. Czyli cóż, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek w tym miejscu właśnie będziemy zaczynać. Tak więc myślę, że naprawdę będzie całkiem nieźle. Zdobędziemy mapę, a także jak widzicie nowe zadania, rytuał będziemy tutaj po prostu musieli wykonać. Zapraszam was na ten odcinek bardzo serdecznie. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, cześć!